No, witam Was bardzo serdecznie w tym jesiennym klimacie. Aczkolwiek jakbyście teraz byli tutaj razem z nami, no i poczuli, jaka jest temperatura i jak jest na razie zimno, no to można by pomyśleć, że mamy już taką wczesną zimę, no ale nie, jest jeszcze jesień na pocieszenie. No dzisiaj ma być naprawdę słonecznie i myślę, że za jakąś godzinę, dwie zrobi się naprawdę ciepło, bo aktualnie idzie tutaj do Polski ocieplenie, także powinno być fajnie. No ale na razie musimy to przetrwać jakoś i się rozgrzać. Na co dzisiaj? Dzisiaj, moi drodzy, jesteśmy w Beskidzie Żywieckim i idziemy sobie na Rysiankę. Nigdy wcześniej tutaj nie byłem, także jest to coś nowego dla mnie. Wyjście, wiecie, też ma taki charakter na spokojnie, żeby fajnie spędzić czas, zobaczyć właśnie góry w tym jesiennym wydaniu, bo wydaje mi się, że właśnie góry w tej porze roku najciekawiej wyglądają. A jak już myślę, że widzicie dookoła mnie, no jest już kolorowo i fajnie. Także myślę, że będzie to jak najbardziej udany dzień. Teraz szliśmy tutaj kawałek taką fajną, wąską ścieżką między drzewami. No było naprawdę mega klimatycznie. Ale moi drodzy, tutaj największą robotę dzisiaj robią te kolory liści na drzewach. No ja spodziewałem się właśnie takiej scenerii, ogólnie takiego klimatu fajnej jesieni, ale wydaje mi się, że jest nawet jeszcze lepiej. No bo też nie oszukujmy się, ale obecny czas, czyli ta połowa października, no to jest już taki okres, gdzie ta jesień fajnie się rozkręciła. No i to wszystko jak najbardziej widać. No kolory są obłędne. Tam jak dobrze widzę, tak mi się przynajmniej wydaje, jest jeszcze mgła nad Jeziorem Żywieckim, nad którym tak naprawdę niedawno byłem na rowerze. No ale wtedy te kolory jeszcze takie nie były. Niby różnica nie taka duża, a jednak trochę się tutaj pozmieniało. No i jest naprawdę fajnie. Mam nadzieję, że wyżej te widoki będą jeszcze lepsze.
No moi drodzy, teraz wyszliśmy już całkiem wysoko i teraz tu są takie przepiękne widoki. No Jezioro Żywieckie, to jest na pewno Jezioro Żywieckie, o którym mówiłem przed chwilą. No jest całe jeszcze we mgle. Obstawiam, że no jeszcze chwilę potrwa, aż ona się stamtąd ulotni. No ale klimat jest tutaj naprawdę bajeczny. Słonko już świeci, także robi się całkiem przyjemnie. Te kolory jesieni. Czego chcieć więcej. Do szczytu no nam jeszcze trochę zostało, tam też jest hala Rysianka. No i tam będziemy robić taką dłuższą przerwę. No i potem wracamy inną trasą, no bo nie mówiłem wam w sumie tego jeszcze dzisiaj, ale robimy taką pętlę. Nie wiem, ile tam chyba wychodzi, 15-16 km, coś koło tego. No ale najważniejsze, że wychodzimy i schodzimy zupełnie inną trasą, także będzie okazja, żeby coś innego zobaczyć. No oczywiście link do trasy macie w opisie filmu, także tam możecie sobie zobaczyć, jak to my dzisiaj szliśmy. No nic, idziemy dalej. No i moi drodzy, mamy to. Dotarliśmy po raz pierwszy w życiu na Rysiankę. No widoki są obłędne, zaraz to wam wszystko oczywiście pokażę. Trochę wieje, no i to nie jest dobra wiadomość, aczkolwiek no to nie jest taki stały wiatr, dopiero tylko takie podmuchy, więc no może to się jeszcze unormuje, a jak nie, no to nie wiem, czy tutaj się zatrzymamy przy ławce, czy gdzieś tam się schowamy, no zobaczymy. Na górę wychodziliśmy, jest 10, no takie 2,5 godziny, więc schodzić myślę, że będziemy trochę szybciej. No ale na razie robimy sobie tutaj postój, musimy coś zjeść, wypić, no i odpocząć. Ale no, moi drodzy, przepięknie tu jest. No. Dzięki temu, że dzisiaj jest taka wyborna pogoda, no i do tego pewnie, że jeszcze tak trochę wieje, no to widoczność jest 10 na 10.
Niestety, moi drodzy, no wieje dosyć konkretnie, no ale zjeść trzeba, tak? Element przygody musi być. Na pewno się nie ogrzejemy, no bo to raczej nie ma takiej opcji.
To nie ten taki płomień.
Co?
To nie taki płomień, żeby się ogrzać.
Dzisiaj będzie testowany liofilizator z Decathlonu. W sumie nigdy takiego jeszcze nie kupowałem, ale no zobaczymy. Mieszane są ponoć takie opinie, niektórym smakuje, niektórzy twierdzą, że jest taki smak dosyć sztuczny, także się tego dzisiaj przekonam. Ogólnie zamawiałem głównie tej polskiej firmy Lio i one były całkiem spoko i skład i no fajne, zwłaszcza te słodkie mi podeszły. No a dzisiaj Decathlon, zobaczymy, no nie kosztowało to jakoś dużo, bo chyba jakieś 20 zł, także trzeba przetestować. A szkoda, że tak wieje, no ale chociaż tyle, że nie wieje cały czas, tylko są takie podmuchy, ale tam widoki przepiękne. Nawet Tatry widać trochę. Także całkiem spoko. No moi drodzy, warunki przez to, że tak dosyć wieje, coraz bardziej w sumie, no to warunki do jedzenia może nie są dobre, ale udało się zrobić owsiankę w końcu. No i mogę wam powiedzieć, że jest całkiem spoko. W sumie taka fajna, słodka, gęsta. Także jeszcze jemy. Herbata się zaraz zrobi. No i się zbieramy. Jest 10:40, także jeszcze trochę czasu mamy. No już pojedliśmy, popiliśmy, odpoczęliśmy, no i ruszamy w drogę powrotną. Ogólnie, no moi drodzy, w słońcu jest naprawdę fajnie. No ale przez to, że tak wieje, no to ta temperatura odczuwalna jest dosyć niska. No i tam na tej ławce, no było jak było. Dało się przetrwać. Fajne były te momenty, kiedy nie wiało. No ale jak wiało, no to było ciężko. No teraz już się idzie między drzewami, także ten wiatr nie jest praktycznie, jest praktycznie w ogóle nieodczuwalny, także spoko. No obstawiam, że jak będziemy schodzić coraz niżej, no to w ogóle go nie będziemy czuć. No bo ogólnie jak patrzyłem na prognozę pogody, no to niżej nie miało w ogóle dzisiaj wiać, więc myślę, że to jest tylko i wyłącznie kwestia tego, że jesteśmy no dosyć wysoko, no i tutaj ten wiatr jednak jakiś jest.
No i moi drodzy, co by tutaj nie mówić, no trasa naprawdę spoko. Mimo tego, że idziecie praktycznie cały czas przez las, no to są to takie fajne ścieżki, nie ma nudy. Co jakiś czas pojawiają wam się fajne widoki gdzieś tutaj przez drzewa. No te kolory, no bo mamy jesień i jednak te kolory tutaj w górach no robią kawał fajnej roboty, także jest na co popatrzeć, jest na czym zawiesić oko. No a potem jak już wyjdziecie wyżej, no to macie tą polanę, tam możecie sobie usiąść, odpocząć, macie wtedy przepiękne widoki na otaczające was góry. No nam trochę w tyłek dał ten wiatr, no bo niestety ciężko tam było i mimo, że to słońce świeci i jest ciepło, no bo teraz jest nam naprawdę ciepło, no to ten wiatr trochę tą odczuwalną temperaturę no pomniejszał, nie oszukujmy się, no i nie było aż tak przyjemnie. Wydaje mi się, że gdybyśmy byli tutaj miesiąc wcześniej, może dwa, no to taki wiatr jak dzisiaj nie robiłby jakiegoś większego problemu. No a teraz w połowie października, gdzie ta jesień już jest taka konkretna i te temperatury nie są wysokie, no to taki wiatr no może trochę popsuć te doznania. No ale jak widzieliście, myślę, że jak widzieliście przedtem, no to wydaje mi się, że to miejsce naprawdę jest godne polecenia na taki właśnie spokojny spacer w górskim klimacie. I to tyle. Nam zostało do samochodu, żeby was nie skłamać, 6 km. W ile to przejdziemy, to nie wiem. Garmin twierdzi, że będziemy około 14, mamy 12. No myślę, że trochę szybciej się z tym odcinkiem uporamy. No i co? No i to tyle. Ruszamy dalej.
No i moi drodzy, będę się z wami już żegnał, no bo do samochodu zostało mi jakieś 800 metrów, także całkiem blisko, więc jest to odpowiednia pora, żeby się z wami pożegnać. No trasa naprawdę spoko i myślę, że mogę ją wam polecić z czystym sumieniem, zakładając, że szukacie takiej trasy o charakterze spacerowym, ale musicie mieć gdzieś tam z tyłu głowy, że jednak na początku się trochę zmęczycie, no bo te podejścia na początku są strome i trochę mogą dać w tyłek. Nam to dzisiaj jakoś bardzo nie przeszkadzało, no bo rano było dosyć chłodno, więc fajnie było się rozgrzać na tych podejściach. Nam to jak najbardziej wszystko pasowało. No ale obstawiam, że w okresie letnim może być różnie. Ale poza tym no trasa naprawdę fajna. Ten festiwal przepięknych kolorów no towarzyszył nam dzisiaj z każdej możliwej strony, także pod tym względem no miodzio. Szkoda, że tak wiało tam na samej górze, bo myślę, że siedziałoby się o wiele przyjemniej, gdyby nie wiało, no ale nie można mieć wszystkiego. No i co? Tak jak mówiłem wcześniej, w opisie filmu możecie sobie zobaczyć, jak dokładnie szliśmy dzisiaj, no bo tam jest link do mojego konta na Stravie i zobaczcie sobie co i jak, skąd startowaliśmy, gdzie skończyliśmy. Tam też zawsze dodaję jakieś zdjęcia, także możecie tą wyprawę zobaczyć z nieco innej perspektywy. Zawsze coś innego. No i co? No i to tyle. Dziękuję za uwagę, mam nadzieję, że wycieczka Wam się podobała. No i mam nadzieję, że zobaczymy się gdzieś już niebawem. Trzymajcie się, pa! Bardziej mnie martwi proces nalewania tej wody. <laughs> Coś czuję, że nie będę mieć ani co pić, ani co jeść teraz. O, leci dobrze. A nie wiem, ile tu jest. Dobra, będzie. <laughs> Dobrze, że tak wiesz co, chyba jak nie chlupnął za ten kubek. <laughs> Nie jest zimna, co mówiłeś dobrze. Ale powiem wam, że taka no.